Hej kochani! Nagrałyśmy wam ostatnio filmik o naszych tegorocznych ulubieńcach i dzisiaj przychodzimy do was z najgorszymi książkami, jakie przeczytałyśmy w 2023 roku.
Lub po prostu zawodami. Nie wszystkie książki są jakieś tragiczne, ale nie sprostały naszym oczekiwaniom po prostu. Chyba że nie miałyśmy do czegoś żadnego oczekiwania i tak była słaba, no to po prostu są słabe. <laughs> Według nas oczywiście. Dla was mogą być super, okej?
Nie przeczytałam za dużo książek. W tym roku przeczytałam około 35 książek, z tego co pamiętam. I miałam tylko 3, więc tobie oddaję głos najpierw.
Ja też nie mam za dużo, więc też... Dobrze. Więc od czego zaczniemy? Zacznijmy od Trzech Towarzyszy. O tym wam już opowiadałam na kanale, na którymś z vlogów cyprowych, cypryjskich, ale no jest to mój zawód. To nie jest zła książka, to nie jest z tej kategorii najgorszej książki, to jest z kategorii zawód. <laughs> Bo ja po Remarku oczekuję po prostu najlepszego pióra, najlepszej historii, najlepszej fabuły, najlepszych bohaterów, wszystkiego najlepszego. Bo to jest po prostu Remark, to jest jeden z moich ulubionych autorów, który nigdy mnie nie zawodzi, oprócz tej jednej książki. Tej jednej książki. Strasznie mnie to zirytowało, bo nie dość, że wiozłam ją przez Cypr, a ona jest ciężka jak cholera, weź ją do ręki. Jest strasznie ciężka. Jak na to, że nie jest aż taka gruba, to jest strasznie ciężka. I
Nie dość, że zapłaciłaś za książkę, to jeszcze zapłaciłaś za przewóz jej.
no właśnie. I takie gówno, przepraszam bardzo, mi sprzedano. Jakby nie zrozumcie mnie źle. Po prostu jest to...
Wybijesz mi oko.
No mam taką ekspresję. Jest to po prostu najgorsza książka Remarka, jaką czytałam i oczekuję od niego więcej. No i co mi w niej nie pasowało? Przede wszystkim Trzej Towarzysze z opisu i z tytułu ta książka miała być o przyjaźni. Co ja bardzo cenię w ogóle w książkach Remarka, bo Remark bardzo ładnie w ogóle opisuje relacje międzyludzkie. Remark bardzo ładnie opisuje relacje międzyludzkie i zawsze właśnie to cenię i uważam, że to jest jedna z takich większych wartości, które przekazuje jego książki. A tutaj w ogóle tego nie było. Nie było jakby niczego, co wskazywałoby na to, że ich przyjaźń rzeczywiście jest taka głęboka. Były pojedyncze sytuacje, które wynikały z zwykłego ludzkiego instynktu i nie polegały na tym, że to byli nie wiadomo jacy przyjaciele, tylko po prostu byli ludźmi i to tyle, więc jakby nie uważam, żeby tutaj ta przyjaźń była jakoś rzeczywiście tak, wiecie, wyróżniona, tak jak jest opisywana ta książka. Plus bardzo duża część tej książki to były zwyczajne opisy aut, ogólnie rzeczy związanych z taką mechaniką pojazdów i tego typu rzeczami, a ja w ogóle się tym nie interesuję, w ogóle mnie to nie obchodzi i pierwszy raz w ogóle się spotykam z czymś takim, że Remark opisał jakąś historię na tle czegoś, co nie wzbudza we mnie zainteresowania, bo było wiele takich sytuacji, gdzie były rzeczy, które byłam pewna, że mnie ogólnie nie interesują, ale ostatecznie jakby i tak mnie zaczynały interesować przez sam fakt, że napisał to Remarque i że pisał o tym w tak ciekawy sposób. A tutaj nie napisał o tym w ogóle ciekawie, w ogóle mnie to nie interesowało, nie miałam ochoty sięgać po tą książkę i nie lubię jej. Nie lubię jej, mam do niej zły po prostu stosunek i nie chcę na nią patrzeć, <laughs> szczerze mówiąc.
<laughs> Daj jej już spokój.
Strasznie mnie wkurzyła.
Dobra, dawaj po dwie, bo ty masz dwa razy więcej ode mnie.
Dobrze. To teraz możemy jeszcze razem, bo mamy Kalanacha razem, tak? To możemy to razem opisać i potem jeszcze będzie następna moja.
A, no tak. Dobrze.
Więc seria o Kalanachu, czyli Perfekcyjna śmierć. No to jest po prostu seria z Kalanachem. I
Jest to kryminał.
tak, jakby jest to seria kryminalna ogólnie, więc nie będziemy tu mówić o fabule, bo każda jakby część odnosi się do jakiejś innej, konkretnej zagadki kryminalnej. Aczkolwiek nie, no nie.
Szału nie ma, dupy nie urywa, bym powiedziała.
Serio. W sensie jest to coś przyjemnego do słuchania, bo jest bardzo odmurzające po prostu. Jakby możecie słuchać sobie tego w tle, nie musicie się skupiać na tym nie wiadomo jak, bo nieważne, czy pominiecie jakiś fakt, czy nie, to historia i tak będzie miała mało sensu. Jakby my w ogóle sięgnęłyśmy po to dlatego, że to było jedna z topek na BookBeacie.
Na BookBeacie, no. Jak malowałyśmy ścianę.
I dlaczego? Dlaczego to była jedna z topek?
No nie? Ale na Goodreadsie, bo często są książki na BookBeacie, które mają bardzo wysokie oceny, ale później na Goodreadsie one mają gorsze te oceny. On jest taki słodki.
Bo tata chciał go zniszczyć. Chciał go męczyć.
Ojej, kuniu. Dzień dobry. A, no, że często książki właśnie na BookBeacie mają wyższą ocenę niż mają na Goodreadsie, ale ta akurat seria dosłownie ma 4 przecinek coś na Goodreadsie. To ja nie rozumiem czemu.
No.
W sensie jakby jest spoko, nie jest, też nie ma nic takiego, co... W sensie są rzeczy, które mamy jej do zarzucenia, ale jako taka rozrywka to jest okej, jakby jest w porządku, ale 4,5 gwiazdki?
No, to jest chore akurat.
No może nie aż tyle ma, ale czemu?
Ale dużo, ponad 4 na pewno, ponad 4.
Dosłownie nie ma...
Nie ma nic, co wyróżnia tej serii.
Postacie są okej, ale takie po prostu jak...
No, że lubisz ich, ale dlatego też przez to, że jakby 3 serie z nimi spędziliśmy.
Lubisz ich, są napisane jak po prostu jak tacy, co masz ich lubić i tyle. Rozwiązanie wszystkich zagadek do dupy.
Beznadzieja. Są straszne, straszne są te rozwiązania.
Same takie historie często są takie poboczne, właśnie jakichś pobocznych charakterów, nie wiem, takich znajomych z tego wydziału śledczego i w ogóle to mnie nie interesuje, jakby są takie zbędne informacje podawane.
Są strasznie nieinteresujące, no.
No jest taka po prostu, że można się pośmiać z tego i mówią jakieś głupie rzeczy, w ogóle te dialogi tam, to jest jakaś komedia. O tym mówiliśmy, pamiętam, na vlogu na Cyprze, że te książki napisała kobieta. Dosłownie jakakolwiek kobieta nie jest przedstawiona, kurczę bele, w tej książce, jest No i ona miała oczywiście długie, falowane włosy i wielką dupę i po prostu była taka szczupła, że
Ogromne bimbały.
po prostu nie dziwota, że każdy mężczyzna się za nią obraca.
Po prostu mieściła się w szczelinie między drzwiami. Taka była atrakcyjna.
Taka była po prostu malutka, chudziutka. No i dosłownie każda kobieta jest tak opisana, każda, przysięgam.
No.
I
No chyba, że jest grubsza. To są dwie skrajności. Albo zajebista dupka, albo no miała takie ciało starej kobiety po 40 bardzo z nadwagą.
dobra, już koniec o tym, ale po prostu no jest to zadziwiające, że oceny na Goodreadsie, które zazwyczaj są całkiem racjonalne, przy tej konkretnej książce w ogóle nie są.
No, totalnie.
Jakby nie rozumiem tego.
Totalnie nie.
Bo też nie mówię jakby, że ona jest jakaś straszna, ale jakby patrząc na standardy Goodreadsa, to
Patrząc na standardy książek ogólnie wydanych.
no tak, nawet kryminałów, bo kryminały często są takie po prostu badziewiate i dla rozrywkowe, ale aż tak?
Nie była aż tak zła.
O. Znaczy, no nie było, no mówię, no nie była zła, ale tak.
Są lepsze kryminały. Jeśli chcecie sięgnąć po kryminał, to nie sięgajcie po to, jeśli macie mało czasu, bo nie warto, po prostu.
No po prostu.
Przeczytajcie Pod kluczem, przeczytajcie Ludzie z mgły, Izabeli Janiszewskiej, po prostu czytajcie dobre kryminały.
Albo w szponach.
Po co marnować czas na złe kryminały?
No.
Dobra, moją kolejną książką jest Filozofia, najpiękniejsza historia i też nie uważam, że to jest zła książka, nie uważam, że nie jest w ogóle warta przeczytania. Uważam po prostu, że są lepsze książki na rynku, które opowiadałyby, przekazałyby wam więcej wiedzy w mniejszej ilości tekstu i nie byłyby tak chaotyczne przede wszystkim. O tym też mówiłam już wiele razy na kanale, ale dla osób, które nie oglądają naszych vlogów lub są nowe, to ta książka jest koszmarnie chaotyczna. Jest koszmarnie chaotyczna. Dosłownie jakby jedno zdanie potrafi się wykluczać z drugim. Autor bardzo często wplata swoje jakieś przemyślenia, swoje filozofie, które w ogóle nie interesują nas jako czytelników, bo my nie znamy tego autora. Nie interesuje mnie, czy on jest jakby Team Kartezjusz, czy Team Platon, bo dosłownie to, że jakby rozumiem, jakby to jakoś uzasadnił i spróbował nas jakoś, nie wiem, skłonić do swojej decyzji, chociaż nie do końca, bo też tego nie lubię, jak jakby autor próbuje nam coś wmówić, jakby wepchnąć jakąś opinię swoją, ale tyle jest właśnie takich niepotrzebnych po prostu wzmianek o tym, no, ja też kocham Kartezjusza, okej, jakby whatever, jakby nie obchodzi mnie to.
No tak. Wepchnąć.
I uważam właśnie jeszcze co do tej proporcji wiedzy do ilości tekstu, to uważam, że wiele jakichś takich, bo były na przykład konkretne rozdziały, które opowiadały o konkretnym filozofie. I zamiast opisać nam jakoś życie tego filozofa, żeby, nie wiem, chociaż wiecie, w kilku zdaniach, żeby jakoś nam uzmysłowić, dlaczego ta osoba miała w ogóle takie i takie poglądy, dlaczego chciała, żeby ludzie uwierzyli w coś takiego. Jest po prostu jakby napisane, był ktoś taki i on myślał tak i on się z tym zgadza.
Jakby okej, mówię, że jakby spoko, ale wiem, ja sobie też mogłabym taką książkę napisać. Sobie napiszę zdanie, no był Platon, on lubił, kochał jaskinie i ja w sumie, ja też go lubię, a jaskinie są spoko ogólnie.
Ja też go w sumie lubię.
Jakby nie. Tak się nie pisze książek popularno-naukowych. Ja uważam, że ja bym lepiej to napisała. Przepraszam, ja bym to lepiej napisała, ale ogólnie i tak jakby jakąś tam wiedzę mi przekazała, więc jeśli jesteście tak totalnie początkujący w filozofii i nic wam...
<laughs> Totalnie zdesperowani.
I totalnie zdesperowani nie macie co czytać, to możecie to wtedy przeczytać. Nie no dobra, nie jest aż tak źle, po prostu był to zawód i tyle. Tak, teraz twoja kolej.
All Your Perfects. Colleen Hoover, czyli wszystkie nasze obietnice. To jest najgorsza książka, jaką przeczytałam w tym roku.
To nawet nie ma polskiego tytułu, to jest już w ogóle fakt, który...
Nie no, ma All Your Perfects.
No dobra, ale to jest podtytuł.
No.
Jakby to jest wydana książka po polsku, polska i ona się nazywa All Your Perfects. To jest w ogóle sam fakt, który przemawia za tym, że to jest słaba książka.
I nie będę wam teraz przybliżać fabuły, bo nagramy o tym osobny odcinek, bo Wika teraz będzie to czytać. Niestety.
Módlcie się za mną.
Więc tam będziecie mieć odcinek wraz ze spoilerami z tej książki i z absurdalnymi sytuacjami, jakie się dzieją po prostu w tej historii, ale no jedyne, co mogę powiedzieć, że była nudna po prostu jak flaki z olejem. Ta książka ma 290 stron i dosłownie cały trop po prostu tej historii to jest to, że jest małżeństwo, które się nie umie dogadać i które nie umie rozmawiać o swoich uczuciach i przez to ona jest taka gruba. Bo gdyby oni porozmawiali...
Gruba.
<laughs> Ta książka!
No tak, ale chodzi o to, że nawet nie jest gruba.
No tak, no. Przez to ona w ogóle ma tyle stron.
Przez to ona w ogóle istnieje.
Bo cała fabuła kręci się wokół problemu, który jest tak rozwiązywalny, że mógłby być ujęty w jednym rozdziale na 20 stron. Cała, dosłownie cała, przysięgam wam. Że tu jest tyle powtórzeń tego samego, że się idzie zżygać. Więc to tyle, jeśli chcecie więcej posłuchać naszego rage'u na tą książkę i autorkę, to...
A ja jeszcze nie wiem, może mi się spodoba akurat.
Oj, możliwe.
Może to będzie moja ulubiona książka.
Znaczy, ja też w ogóle nie uważam, że była okropna, bo ja spodziewałam się, że będzie dużo gorsza, bo słyszałam, że to jest jakby jedna z jej najgorszych w ogóle książek. I nie była taka zła, jak myślałam, że będzie, i tak była okropna. Ale no, spodziewałam się czegoś gorszego i czasem nawet miałam momenty takie, że o, słodcy. Czasem mnie tam urzekła ta para, ale tylko w malutkich momentach, kiedy zapominałam, jak mało ma to sensu. <laughs> Tak, więc to tyle.
Dobrze, więc teraz moje jest to audiobook od Safony do Sibili. I to była taka tragedia. Kochani, ja jechałam z Gdańska do Wejherowa przez 1,5 godziny i obliczyłam sobie idealnie, właśnie znalazłam idealny, chyba z pół godziny tego szukałam, idealny audiobook, który trwałby idealnie tyle, ile moja podróż. Znalazłam taki, właśnie jest to ten audiobook. Ale absolutnie, jeśli będziecie mieć taką samą sytuację, nie puszczajcie tego audiobooka. Ja byłam jak... Może i ma tylko 3 oceny na Goodreadsie, ale <laughs> jakby ludzie może tego nie odkryli jeszcze.
Naprawdę?
Tak, ma 3 oceny.
Ale właśnie ma całkiem jakby catchy tytuł. Taki, że jak ja zobaczyłam, że to czytać, to sobie pomyślałam, o, może być fajne.
No. Więc pełny tytuł to jest Od Safony do Sibili, o twórczości kobiet, które miały odwagę zmienić świat.
Odwagę. Urszuli Szybowskiej.
Tak. I pani Urszulo, pani mogła zostawić te notatki w swoim biurku, szczerze mówiąc. Nie wiem, może w papierze byłoby to jakoś bardziej przystępne, ale o ile to są jakby dwie książki, ta filozofia, najpiękniejsza historia i ta książka od Safony do Sibili, są dwie książki, które powinny uczyć się od siebie i na tej podstawie stworzyć książkę. Bo ta książka, którą tutaj widzicie, to jest po prostu kopiuj wklej z Wikipedii. To jest jakby, gdyby połączyć fakty o tych osobach, o których się pisze, z ciekawymi anegdotkami i z jakimś przybliżeniem ich światopoglądu, to by była dobra książka. Ale kiedy piszecie tylko o czyimś światopoglądzie i nie o tych osobach, albo tak jak w tym przypadku, piszecie tylko o tych osobach i nie macie zamiaru w ogóle wspomnieć ani po prostu o krztę więcej, ani o milimetr więcej niż to, co jest napisane w pierwszych 3 zdaniach z Wikipedii, to po co pisać takie książki? Ja mogę sobie to wyczytać wszędzie dosłownie. To mnie tak zirytowało, bo ja to puściłam i ja tylko słyszałam tak: Safona, wyspa Lesbos, twierdzono, że Safona jest lesbijką, ale ostatecznie nie wiadomo, czy to jest prawda. Była filozofką, uczoną, stworzyła szkołę dla dziewcząt. Wiecie, dosłownie po przecinku wymieniane rzeczy, które ta kobieta robiła. Konkretna kobieta. Nie, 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 jakby ja byłam tak podjarana tą książką, bo stwierdziłam, że to musi być takie fajne, że dajemy w końcu głos kobietom, które nie miały tego głosu, które nie miały możliwości jakby być zapisane w kartach historii na tyle, na ile powinny być. I autorka stwierdziła, że po prostu stwierdzi, że tak będzie już na zawsze, że nikt nie będzie chciał o nich mówić, no. I po co? To w ogóle ja nie rozumiem, bo to mnie strasznie zirytowało, bo nie dość, że jest to bezsensowna książka do napisania, to jeszcze ujmuje to dla mnie tym kobietom. Ja uważam, że to jest cios w nóż w plecy tym kobietom.
Piekło kobiet.
Piekło kobiet to jest po prostu na żywo relacja BookBeat.
Więc jakby podsumowując, ta książka, no tak jak ja nie mam jakby co o niej opowiadać, jeśli chodzi o fabułę, bo cała fabuła właśnie opiera się na tym, że są wymienione nazwiska kobiet, które rzeczywiście mają jakiś tam wkład w historię.
Przecinki.
To są kobiety do XVI wieku, bo jakby później autorka stwierdziła, że już mają wystarczająco sławy. Są jakby myślicielki przed XVI wiekiem, które zdecydowanie nie powinny zawrzeć się w tego typu książce, bo zasługują na więcej. Dziękuję, tyle. Dobra, kolejną moją książką, która jest zawodem i jedną z gorszych książek, jakie przeczytałam w tym roku jednocześnie. Przepraszam. Jest to Żniwo Kosiarze, trzecia część, ostatnia część. Ta książka mnie strasznie zawiodła, bo ja po pierwszej i drugiej części i jakby nawet nie po pierwszej i drugiej, powiedziałabym, że bardziej po opiniach ludzi, bo wszyscy byli zakochani w tej serii. I pierwsza i druga część mi się naprawdę podobała, to była super rozrywka, jakby wszystko się kleiło, wszystko było takie, wiecie, oryginalne i naprawdę było spoko. Nie było też, nie było zachwytów, ale było okej. Ale Żniwo? Nie. Nie podoba mi się ta historia w ogóle w tej książce, bo jest tu, zamiast opowiedzieć nam jakby historię bohaterów, z którymi się zżyliśmy przez te dwa tomy i jakby poczuliśmy do nich jakąś sympatię, zamiast dać nam coś, co jakby sprawiłoby, że bardziej pokochalibyśmy tę historię i chcielibyśmy do niej wracać, to jest to po prostu dla mnie po pierwsze nudne, po drugie mało jest naszych tych bohaterów głównych, więcej jest jakby opisywanych tych pobocznych jakby postaci, co nie jest ciekawe dla trzeciego tomu. Rozumiem, można zrobić w pierwszym tomie, można to nadmienić w drugim tomie, ale w trzecim tomie nie chcemy 3/4 książki o bohaterach, z którymi nie mieliśmy zbyt wiele styczności, bo nie ma to za dużego sensu, jeśli chodzi jakby podsumowanie całej historii. I samo zakończenie, słabe też. Uważam, że jako sam tom może nie byłby taki zły, ale jako zakończenie historii jest naprawdę cienko. Nie odradzam wam tej książki, bo uważam, że to jest bardzo subiektywne, że mi się ona nie podobała. Dlatego, że nie jest ogólnie zła. Uważam, że większość osób i tak będzie nią podjarana przez to, że polubili te dwie poprzednie części i jakby keep going. Ale po prostu mi totalnie nie podpasowała, nie była w moim stylu. Inaczej sobie po prostu wyobraziłam to zakończenie. Nawet nie chodzi o to, że ta książka nie sprostała moim wymaganiom, tylko po prostu uważam, że nie była dla mnie ogólnie. Teraz ty.
Dobrze, więc moją już ostatnią książką jest Święto Ognia Jakuba Małeckiego i... Kurde. To nie była zła książka, tylko miałam po prostu za wysokie oczekiwania co do niej, bo słyszałam dużo dobrego i no, jak nie zaskoczyła mnie pozytywnie. Nie Nie wiem, jak to powiedzieć po prostu, żeby nie być właśnie taka negatywna, no bo ona naprawdę nie była taka zła. No tylko chodzi dosłownie o to, że miałam wyższe oczekiwania, ale wydawało mi się, że jest po prostu bardzo kliszowa. Wątek siostry Nastki, głównej bohaterki, czyli Łucji chyba, z tego co pamiętam.
Tak, chyba Łucja, no.
Łucji. Wydawał mi się bardzo przewidywalny i nie wnosił za dużo do historii i mnie dość nudził. I jeszcze szybko o fabule, bo wiem, że mówiłam na vlogach, ale prawdopodobnie nie wszyscy oglądają wszystkie nasze filmy. Jest to książka o rodzinie, która boryka się z trudnościami przez to, że jedna córka ma porażenie mózgowe, jest niepełnosprawna i o jej siostrze i ojcu. Jest ta Łucja i ona jest baletnicą i ona tam po prostu trenuje ciężko, mimo tego, że ma jakieś tam kontuzje, o których ona też nie wie, po prostu wszystko ją boli, plecy ją bolą. I ona i tak po prostu jest zawzięta i ona musi wystartować w jakichś tam zawodach.
Zabijałem się.
I <laughs> to jest właśnie jakoś strasznie był przewidywalny dla mnie ten wątek. Nie wiem, i nudziło mnie też to. Jakby była ta książka taka urocza, była taka wrażliwa i bardzo mi się podobał wątek rodzinny i wątek ich matki i całej przeszłości, ale cała taka codzienność tej Nastki, która była opisywana przez jej perspektywę i jej myśli, to wydawała mi się jakaś przekolorowana i przesłodzona i kliszowa i no, jak mówiłam, no nie jest to zła książka, ja też nie bawiłam się na niej jakoś najgorzej i po prostu miałam jakiś inny jej obraz i wydaje mi się, że był dużo większy potencjał na nią i źle został wykorzystany, no może nawet nie źle, ale po prostu nie został wykorzystany do końca i jakiś był przerysowany. No to tyle.
Okej. Dobrze, więc teraz ostatnie dwie moje.
Teraz reszta twoja.
Nie, trzy moje. Dobra, to pokrótce, bo tego już prawie w ogóle nie pamiętam. The Mountain is You, czyli po polsku Ty jesteś górą? Coś takiego. <laughs> To ty jesteś górą? <laughs> Albo coś w tym stylu. I to jest książka typowo samorozwojowa. Marysia też ją czytała i jej się podobała.
Już dawno temu.
Ja o niej kiedyś marzyłam. Ja pamiętam, jak zaczynałam właśnie moją przygodę z czytaniem i miałam wtedy tą fazę właśnie na te samorozwojowe książki, to słyszałam, że to jest jedna w ogóle z lepszych i że jest super, że jest otwierająca umysł i tak dalej, i tak dalej. I przeczytałam ją po dość długim czasie od tej mojej fazy właśnie samorozwojowej i w ogóle mi się nie podobała. Jakby uważam, że było strasznie, strasznie oklepane rzeczy były tam opisane, nic z niej nie wyniosłam. No było dosłownie jakby większość książki to było coś typu drzemie w tobie wielka siła, musisz ją tylko uwolnić, ale nie było jak ją uwolnić, jakby to mnie właśnie najbardziej chyba irytuje w takich samorozwojowych książkach, że jest jakby są w nich opisane rzeczy, dzięki którym osiąga się sukces, ale nie jest jakby napisana droga, jak osiągnąć te rzeczy, typu no, żeby być osobą sukcesu, musisz być pewny siebie. Jak być pewny siebie? Nikt tego nie wie, nikt tego nigdy nie powiedział.
I ta książka również tego wam nie powie. Przynajmniej do mnie jakby nie trafiła. Ja nie usłyszałam tych słów. Może wy usłyszycie w niej te słowa, więc to też nie jest tak, że właśnie ją wam odradzam. Ale ogólnie nie trafiła do mnie i uważam, że jest dużo innych samorozwojowych książek, które dużo bardziej uderzyły we mnie. No i to tyle, bo nie mam o niej zbyt wiele do powiedzenia, bo bardzo mało z niej pamiętam właśnie przez to, że nic mi tak nie zapadło w pamięć, bo nic mi się nie przydało realnie. Następną książką też pokrótce właściwie, bo jest to Neon Gods, czyli pierwszy erotyk, jaki ja w ogóle przeczytałam w życiu. I dla mnie to była po prostu czysta frajda. Ja się bawiłam przednio, szczerze mówiąc. Tego wam absolutnie nie odradzam. Ja wam to nawet polecam przeczytać, bo to jest tak śmieszna rzecz. To jest generalnie cała fabuła opiera się na retellingu Persefony i Hadesa, tylko właśnie w takim no wymiarze współczesnym i erotycznym. I to było bardzo dobre. To była to bardzo dobra rozrywka, no ale sama książka jest beznadziejna. W sensie sama książka jest po prostu źle napisana, dialogi są słabe, sceny erotyczne są obleśne. Ogólnie nie jest to nic wybitnego, ale jest to tak dobra rozrywka, że no nie wiem, nawet aż żałuję, że ją dałam do tego zestawienia, szczerze mówiąc. No jakby mówię wam tylko o tym, w tym bardziej kontekście, że erotyki nie są dla mnie i nie będę po nie raczej sięgać częściej. Chciałabym, wiem w ogóle, że są inne części tej serii, że jest jakby, nie pamiętam w ogóle, jak się nazywają, ale na pewno to nie jest jakby jednotomówka, to jest jakby cała seria chyba. Wydaje mi się, że trzytomowa, ale nie jestem pewna, na pewno jest to seria.
Ale o tych samych, czy...
Nie, to są chyba różni bogowie.
Oj,
Tak mi się wydaje, no nie jestem pewna, zaraz to sprawdzę, ale naprawdę uważam, że oprócz rozrywki akurat nie ma tu nic więcej. Nie wynieście nic z tej książki, aczkolwiek daję wam to też tylko tutaj dlatego ze względu, że ja mało czytam książek, które jakby nie są moimi gatunkami i uważam, że ten gatunek nigdy nie będzie dla mnie. Dlatego też mi się tak nie podobała, ale ogólnie nie jestem w stanie po prostu stwierdzić, czy to jest zła książka, dlatego że nie obracam się w ogóle jakby w tej tematyce. Ale bawiłam się dobrze, więc jeśli was też interesuje, co mogli robić Hades i Persefona pod łóżkiem, w łóżku,
w piwnicy,
na tronie, to przeczytajcie. To jest najlepsza recenzja po prostu tej książki. Ostatnia książka i to jest jedna chyba z największych zawodów tego roku. Pomroki. Jak ja was, kurczę, nienawidzę. Pomroki. Jakby niech was nie zdziwi ilość znaczników, niech was to nie zmyli, bo co prawda było tu kilka, no kilkanaście może ładnych myśli, które rzeczywiście mnie jakoś urzekły, ale w porównaniu z Mrokami Dla mnie to jest taka przepaść, jakby ja nie rozumiem, jak ten sam autor mógł napisać obie te książki.
One mają śliczne okładki.
To prawda, no. Ja uważam, że ta książka ma taki vibe jak nagranie po latach starego filmu. Typu jakby ktoś teraz nagrał Star Wars z nowymi efektami specjalnymi, to okej, byłoby lepsze pod względem technicznym, bo mieliby lepsze efekty, aczkolwiek to nie byłyby te same Star Warsy i to jest właśnie, to są pomroki.
Ale czym ona się różniła? Jak mówiłaś, że mroki są napisane tak właśnie poetycko i tak...
To też jest napisane poetycko, ale tutaj te myśli są dużo mniej trafiające do mnie. Przez to, że wydaje mi się, że ta książka właśnie była takim dopełnieniem, ale to nie było właśnie takie dobre dopełnienie, które wam tą historię objaśnia, sprawia, że jakby chcecie więcej, sprawia, że jesteście jeszcze bardziej przywiązani do bohaterów, że bardziej was interesuje fabuła, chociaż tu o fabule ciężko mówić, no bo tu nie ma takiej zarysowanej stricte fabuły, ale ta książka po prostu nie wniosła nic nowego, nie było nic tak odkrywczego jak Mroki. To są Mroki 2, ale wersja właśnie, nie wiem, Shanghai.
<laughs>
W sensie jakby, nie, inaczej, o, to jest dobre porównanie. Kojarzycie Death Note'a, te anime? To jest ten amerykański Death Note.
A że jak film.
To jest ten film Death Note, który jest beznadziejny, którego ja nie obejrzałam.
A nie oglądałaś go.
Nie obejrzałam tego, ale to jest beznadzieja, ja nawet nie zamierzam tego oglądać. I szkoda, że to przeczytałam, bo to mi strasznie zniweczyło w ogóle obraz Mroków.
Jest to książka Jarosława Borszewicza.
Ale mówię, to nie jest też okropna książka. Gdybyście przeczytali same Pomroki bez mroków, ale nie polecam wam tego, ale gdybyście tak zrobili, to uważam, że nie odczulibyście tego aż tak, że ta książka jest słaba. Bo ogólnie jestem pewna, że gdybym ja przeczytała ją właśnie bez czytania Mroków, to byłabym zachwycona. Ale przez to, że przeczytałam Mroki,
To wiesz, do czego ten autor jest zdolny.
tak, mniej więcej. Szczególnie, że to jest jakby ta sama książka, tylko kontynuacja tej książki. To dlaczego to tak słabo wyszło? Bardzo mnie to zirytuje.
Nie wiem, no.
No nie wiem, no ja też nie wiem, trzeba się Borszewicza zapytać. Panie Borszewiczu, jeśli pan to ogląda, dlaczego Pomroki są takie słabe? Szczerze, czy pan napisał to już na siłę? Ktoś pana nóż do gardła przyczepił? Przytrzymał?
Przystawił.
Przystawił panu ktoś nóż do gardła? Bo jeśli tak, to bardzo mi przykro, bo Mroki... Jestem fanką.
<laughs>
No dobra, no i to już wszystkie książki, które nam się nie podobały lub zawiodły nas w 2023 roku. Na szczęście nie jest ich zbyt wiele. Ten filmik też przez to nie jest aż taki długi, chociaż jest i tak dużo dłuższy niż się spodziewałam.
No.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mamy nadzieję, że obejrzycie też ulubieńców, bo tam znajdziecie więcej poleceń zdecydowanie niż w tym <laughs> odcinku. I napiszcie nam w komentarzu, jakie książki was w tym roku zawiodły lub nie podobały wam się.
Zawiodły. Wkłuję wam nóż w plecy.
Dosłownie. Były waszym Judaszem.
Judasz.
Która książka była waszym Judaszem? Żegnamy się już z wami i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa, pa.